Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Już tradycyjnie z tego miejsca. Ostatnio mi się jakoś spodobało to miejsce do nagrywania, po prostu wiecie, tu jest cisza, mogę wejść, szybciutko coś tam dla Was nagrać. Słuchajcie, tak, dzisiaj w ogóle na ustach mam, bardzo często pytacie, tą miniaturkę Pillow Talk od Charlotte. Uwielbiam ten kolor, naprawdę bardzo mi się podoba, to jest taki moim zdaniem idealny, śliczny nudziaczek, także to mam dzisiaj na ustach. No i słuchajcie, jesień do nas przyszła z dnia na dzień i właśnie przed chwilą Wam mówiłam na Instagramie, nagrywałam Insta Stories, że o, wszyscy jakoś ostatnio narzekali, że zimno, że jesień, no taka kolej rzeczy, tak? Było lato, teraz będzie jesień, później będzie zima, będzie deszczowo, ale jesień też ma dużo pięknych, pozytywnych cech. Natomiast dzisiaj powiem Wam szczerze, że wstałam i ja też poczułam taką lekką niemoc, autentycznie. Pomyślałam sobie, co jest, pada deszcz, jest paskudnie na zewnątrz. I doszłam do wniosku, że ja nie mam się w co ubrać, słuchajcie, że mam same letnie bluzki, same letnie sukienki. No i co w tej sytuacji? Potrzebuję nowe botki, potrzebuję nowe kurtki, nowe ramoneski, nowe szaliki. No i powiem Wam szczerze, że tak trochę słabo się poczułam, ale zaraz szybko stwierdziłam, że robię sobie kawę w jakże takim iście jesiennym kubeczku. Nie wiem, ale jakoś zawsze używam tych dużych kubków, ala filiżanek. Czy to jest kubek, czy to jest filiżanka? Duża filiżanka czy duży kubek? Duża filiżanka. Zawsze kiedy jest jesień, kiedy jest zima, to ja je wtedy wyjmuję i po prostu postaram <laughs> się poprawić sobie humor właśnie tą filiżanką i tą kawą. Pamiętajcie, cieszmy się z małych rzeczy. Bardzo często pytacie się mnie, co ja robię, że jestem taka pozytywna, wiecznie uśmiechnięta. Wiadomo, że ja mam też słabsze dni, ale ja kiedyś Wam mówiłam taki mój przepis na to, żeby być zadowolonym, szczęśliwym, pełnym energii, to to, żeby cieszyć się z małych rzeczy. No i tak wstałam i ten deszcz, i ta jesień. Stwierdziłam, słabo to wygląda, natomiast pocieszyłam się pyszną kawą i pyszną filiżanką. Otworzyłam najnowszego Funday Boxa, bo właśnie wczoraj do mnie przybył i od razu humor mi się poprawił. Był wczoraj u mnie też kurier, słuchajcie. Tak, poczyniłam pewne zakupy i cały czas się waham, czy zrobić haul, bo mam trochę nowych rzeczy. Mam też dwie pary fajnych butów, czy po prostu pokazać Wam gdzieś we vlogu. No zobaczymy, jak mi się uda, dlatego że my już jutro po prostu jedziemy do Warszawy. Po godzinie 18, około 19, jak Nel zaśnie, tato zostanie z dziećmi, z Leo i z Nel, a Krzysiek nas zawiezie po prostu do Warszawy, więc nie wiem, jak mi się to uda, tym bardziej, że jutro będę chciała też przygotować, wiecie, jakieś jedzenie dzieciom, typu zrobię im spaghetti, ugotuję im jakieś warzywa, zrobię im pomidorową, wiecie, żeby Krzysiek po prostu już nie musiał babrać się w jakieś tam jedzenie, uzupełnimy lodówkę, muszę jakiś tam spis Krzyśkowi, wiecie, zrobić, jakąś Nel rutynę, bo wiecie, on jest z nami sobota, niedziela, od poniedziałku do piątku pracuję, więc muszę mu wszystko wypisać, kiedy jest drzemka, kiedy jest pora na zabawę, kiedy jest pora na spacer, kiedy jest śniadanko, kiedy jest obiad, więc wszystko to czeka mnie jutro. No i jutro jeszcze nałożyłam na siebie, co bardzo chcę Wam nagrać film, mam dużo nowych mebli, dywan, krzesło, lampę, także chciałabym Wam też nagrać home decor haul, dużo mam dodatków, więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Póki co, słuchajcie, dopijam kawkę, bardzo dużo paczek ostatnio przyszło, mam tu mega dużo kartonu, więc też to muszę poprzeglądać, ponagrywać, posprawdzać. A teraz zaraz idę po Nelcie, ubieramy się, jedziemy do Białegostoku, rodzice też jadą z nami, więc taka cały team, cała ferajna, jedziemy do Białegostoku, jeszcze pozałatwiać ostatnie rzeczy, no bo jutro już wyjazd. Dobra, piję kawkę, pięknego dnia, kochani, Wam życzę. Zobaczcie, a tutaj mój Funday Box i tyle cudowności. Słuchajcie, właśnie Wam wspominałam, to tak, mniej więcej mamy nowy dywanik, nowe krzesełko tam, ale to tak jak mówię, wszystko pokażę Wam w filmie, a my z Nelcią zaraz tutaj będziemy się stroić, ubierać i lecimy. Miałam, słuchajcie, na sobie sweter, ale wiecie, jak to jest przy takim maluchu, tyle się nabiegałam, tyle się naskakałam, że słuchajcie, musiałam ten sweterek zdjąć, także przebieram małą i po prostu lecimy, bo czas nas goni. A co ty tam masz, łobuzie mały? Co to za łopatki? Dobra, Nelcia pół na pół gotowa, mamy pioseneczki, a tutaj jeszcze, słuchajcie, mam skarpetki, kurteczkę. Założymy dziś czapę, turbanik taki masz fajny, założymy? Chyba założymy. Dobra, dobra, kochani, udało się wszystko ogarnięte, wszystko załatwione. Wróciliśmy do domu, także teraz ogarniam kolejne rzeczy, planuję wszystko. Zjemy zaraz sobie z Nel zupkę brokułową i będziemy czekać na Krzyśka i na Leosia. Pokazywałam Wam właśnie na stories, przyszła do nas paczuszka z pięknymi ubrankami dla Nel na rozmiar 86,92 i zobaczcie, jaka piękna koszulka pandy, coś pięknego, błękitna, materiał jest naprawdę rewelacyjnej jakości i nie mogłam się zdecydować i <laughs> słuchajcie, wzięłam dwie, no bo ta też wygląda naprawdę uroczo. I mam tutaj jeszcze, tylko spójrzcie, leginsy, bo dostaniecie również tam leginsy, bodziaczki w takim odcieniu brudnego różu, żeby zarówno do tej bluzki, jak i do tej wszystko fajnie pasowało. I słuchajcie, na hasło Boogie Silver macie 15%, bo bardzo często też prosicie mnie o jakieś zniżki, jakieś kody, także proszę bardzo, 15% na hasło Boogie Silver. Kochani, kochani, jestem, słuchajcie, w trakcie pakowania, także już prawie wszystko tutaj mam ogarnięte. Tu jeszcze muszę dorzucić troszkę biżuterii. Postanowiłam wziąć te muszelki. Mój ukochany naszyjnik, kolczyki, jeszcze jedną parę okularów sobie dorzucę. I tutaj chciałabym Wam przypomnieć o świetnej alternatywie na takim tipie <laughs> na obcierające się uda. Oczywiście mowa tu o opaskach na uda. Ja te uwielbiam z tego materiału, także polecam Wam serdecznie. Dostaniecie je w sklepie Gabriela.
A tutaj mam nowość, jeszcze nigdy nie nosiłam, to jest opaska na uda, oczywiście przeciw otarciom, tak jak i te, ale taka koronkowa, także jeżeli macie ten problem, opaski na uda sprawdzają się świetnie, także też zaraz będę wrzucać sobie do walizki.
Walking on fire, trying not to burn my feet. I'm tired of fighting, saying things we don't mean. You know I don't like it.
Moi drodzy, moi drodzy, my jesteśmy już na miejscu. Właśnie pan przed chwilą wniósł nam walizki. Muszę wam podobać, że mega mi się podoba ten hotel, bo jesteśmy centralnie w hotelu i mamy naprzeciwko odloty. To jest przepiękny hotel, zupełnie w moim stylu. Wszystko mi się tutaj podoba. Także zaraz troszkę się ogarniemy i myślę, że uciekamy sobie na jakąś pyszną kolację, dlatego że jutro o godzinie 6:35 mamy wylot. Nie musimy się przejmować. Myślę, że tak na pewno, mamo, nie wyjdziemy 2 godziny przed, bo centralnie zaraz wam z mamą pokażemy widok. Po drugiej stronie mamy odloty, więc my się troszkę ogarniemy i pójdziemy sobie zjeść kolację. I muszę wam powiedzieć, że tak się popłakałam, jak się żegnałam z Leosiem, jak dzisiaj Nelcie kładłam spać, tuliłam do snu, przytulałam. No wiecie jak to jest, ale wiem, że są w super dobrych rękach. No a tak jak mówię, nam, kobietom, też się coś od życia należy. I zobaczcie w ogóle, jakie fajne są tutaj podłogi. Patrzcie. Idziemy do łazienki, tu było wejście. Oczywiście zawsze każdy nagrywa taki tour hotelowy i pokazuje. Zobaczcie, no to tutaj jest tak. Proszę bardzo, tutaj widzę, mamy jakieś kosmetyki. Tutaj jestem ja w swoim oczywiście ulubionym jakże podróżnym kompleciku i w nowej kurteczce z Shein. Zobaczcie, tutaj mamy prysznic. I ta sama fajna podłoga, umywalka. No super, bardzo fajnie. W ogóle słuchajcie, jeszcze wam opowiem jedną sytuację. Przedwczoraj, mamo, no nie, przedwczoraj, słuchajcie, jechałam, wtedy jechałam na paznokcie i do Sebastiana i przekładałam sobie małą torebkę przez ramię i mam aparat na takim dużym statywie, wiecie, selfie stick na to mówię. I słuchajcie, on jak zakładam małą torebkę, to on tak mocno wystaje mi z torebki. I ja przekładałam aparat na tym, <laughs> jak to wytłumaczyć? Miałam aparat po prostu i wystawał mi z torebki statyw, przekładałam przez ramię Torebkę i z całej siły walnęłam sobie statywem, tym selfie stickiem w oko, słuchajcie. Momentalnie złapałam się za oko, mówię do mamy: matko, będę miała siniaka na wyjazd. Ale tego dnia nic nie było. Ale jak rano wstałam następnego dnia, słuchajcie, no to pewnie możecie zauważyć, że tutaj zrobił mi się taki krwiaczek. Tak lekko tutaj mam to miejsce wypukłe, jak dotykam, zaczerwienione. No więc po prostu, gdyby w kamerze wyglądało to na siniak, możliwe, kochani, mam siniaka, mam krwiaczka, taka sytuacja się po prostu wydarzyła, więc muszę po prostu trochę więcej korektora i naprawić tę szkodę. Tutaj u nas milionerzy w tle, a my dzisiaj, że tak powiem, nocujemy Karo i Darek i wszyscy na lotnisku, bo Karolina z Darkiem się do nas śmiała, jak zarezerwowałam właśnie ten hotel, że będziecie nocować na lotnisku. I autentycznie miałam wam pokazać widok, pokażę wam zaraz widok. Dziś nocujemy, mamo, na lotnisku.
You know I don't like it when you're packing your bag and turning your back, calling me a liar, calling me a liar. Trying not to let my feelings get to me. Sometimes I can't let them go. So now I got these voices.
Jedziemy sobie na kolację.
I got these voices in my head, baby. I can't focus. Feels like I've been hypnotized. Now I'm terrified of losing you. Touching your body, but feeling like I'm all alone. You don't seem to want me, even though you told me so. And baby, I wonder if we should just go separate ways. We could start over. We could start over. Trying not to let my feelings get to me. Sometimes I can't let them go. So now I got these voices. Now I got these voices in my head, baby.
Dobra, dobra, kochani, nie ma to tamto. <laughs> Jesteśmy już po przepysznej kolacji. Zjadłyśmy sobie kolacyjkę, teraz będziemy się kąpać, zmywać makijaże, a ja jeszcze zrzucę wam tutaj tego vloga, dlatego że wiecie, później na wakacjach to różnie może być, więc zrzucę jeszcze szybciutko vloga. No i co? I będziemy odpoczywać. Jutro rano startujemy na naszą przygodę. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie, zgodnie z planem, wiecie, te wszystkie procedury, że fajnie przejdziemy. No i co? I będziemy dawać wam znać. Także rozpoczynamy nasze nocowanie na lotnisku. <laughs> Hejka, pozdrawiam. Następne vlogi to będą już vlogi z naszych wakacji.